Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj pod Nairobi razem z naszą szkołą Revival Sanctuary Seminary i jest z nami biskup doktor Ken. Bishop, can you share with us some reflections or whatever you have in your heart?
Thank you so much, Doctor Mateusz. We are so happy to have you here. And thank you so much, Polish people, those who are able to join us. We pray, may God bless you. We greatly appreciate your time. I'm uh, Bishop Doctor Ken, uh, one of the uh, founder of Revival Theological School. And uh, we work together uh, with the Doctor Mateusz. He come and is a great blessing to us. And I want to say that uh, since God gave us this vision, He has continued to strengthen us and to empower us every time.
Witajcie Polacy, bardzo się cieszę, że mogę do Was powiedzieć. Nazywam się biskup doktor Ken. Razem z Mateuszem prowadzę tutaj naszą szkołę, którą właśnie rozpoczęliśmy i cieszymy się bardzo, że możemy tą wizję wspólnie prowadzić i że Bóg nas zaopatruje i że jesteśmy właśnie w tym miejscu razem.
Beautiful. We started last year, and in our first class, we had about uh, forty students.
Zaczynaliśmy w zeszłym roku, na pierwszym zjeździe mieliśmy około czterdziestu studentów.
Uh, it was a block course, and it was such a beautiful and a blessed class.
Było to naprawdę wspaniały czas.
Later on, we had an online class.
Potem mieliśmy spotkanie online
There's at about twenty students.
i również około dwudziestu studentów.
And uh, this year we have another class that is having about thirty students.
Teraz mamy kolejny zjazd, mamy na nim około trzydziestu studentów.
And we are expecting next year we'll be having a class that will be bigger because you'll be doing it in somewhere where it is nearer where people are.
I planujemy kolejny zjazd. Mamy nadzieję, że będzie znacznie więcej osób, dlatego że chcemy po prostu przenieść go do centrum Nairobi.
We want to say that African, they are really embracing education.
Dla Afrykańczyków naprawdę bardzo cenna jest edukacja.
And this is a great initiative because it is uh, empowering them, it is an eye-opener, and it is uh, strengthening them, uh, shaping them for ministry.
Jest to dla nich to, co robimy, nasza szkoła, naprawdę takim doświadczeniem otwierającym oczy i wyposażającym do służby.
Our desire is that uh, this theological school will continue to grow,
Mamy pragnienie wielkie, żeby ta szkoła się rozwijała
and through it, many ministers of the gospel and church leaders will be impacted.
i aby wielu głosicieli Słowa Bożego i Ewangelii i wielu pracowników Kościoła zostało przez to przemienionych.
We have opened the door for pastors of different denominations and leaders to come and be impacted.
I zależy nam na tym, żeby drzwi były otwarte cały czas dla różnych pastorów, różnych osób z różnych ewangelicznych kościołów.
We have both local lecturers and also we have international lecturers like Doctor Mateusz,
Mamy lokalnych nauczycieli, jak i międzynarodowych, tak jak doktor Mateusz.
who are really, really a great uh, blessing and a great support to these students.
I są dla nich naprawdę wielką zachętą i błogosławieństwem dla naszych studentów.
Our prayer is that if God enable you, you may continue to stand with us in prayers,
I na, modlimy się o to, abyście wy pozostali z nami, modląc się o nas.
that this vision may continue to grow
Aby ta wizja się rozwijała
and many may develop a desire to be educated,
i dla by wielu miało to pragnienie, aby być wyedukowanymi
so that the kingdom of God may continue to grow and to advance.
i aby Królestwo Boże się rozszerzało i zwyciężało.
Uh, this is a great blessing because we have many pastors in our communities who have been pastoring and they have not been educated.
Mamy wielu pastorów tutaj, którzy służą wiernie, ale nie mają za sobą żadnego przeszkolenia.
But now through this uh, college, many people are getting equipped, they are getting trained, and they are really getting a blessing in their life.
Ale dzięki temu, co robimy naszemu koledżowi, widzimy, że to błogosławieństwo rośnie, są zachęceni, wzmocnieni i zmotywowani.
So we appreciate so much your prayers and goodwill.
Bardzo dziękujemy za wasze wsparcie i, i, i modlitwy,
And to the more we want to appreciate the family of Doctor Mateusz,
a szczególnie dziękujemy rodzinie doktora Mateusza,
who have been releasing him and allowing him to come and do work of equipping ministers in Africa.
którzy pozwalają mu na te wyjazdy, aby tutaj nam, nas wyposażać.
And we want also to appreciate also the ministers who work together with him.
I również wszystkich, którzy mu pomagają, wszystkich wykładowców, wszystkich pastorów.
May God bless you.
Niech was Bóg błogosławi.
And want to extend our warm invitation to Africa.
I chciałbym również skierować moje zaproszenie z mojego serca do Afryki.
Welcome to Kenya.
Przyjeżdżajcie do nas.
We say Kenya hakuna matata.
Nie ma tu żadnych problemów w Kenii.
That's, that means Kenya no problem.
Nie ma żadnych problemów.
And we also say with the, our national language, Karibu, that's say welcome.
A karibu oznacza zapraszamy.
Another word is to say asante sana, thank you very much.
I jeszcze jedno bardzo ważne słowo, asante sana, dziękuję bardzo.
May God bless you.
Niech was Bóg błogosławi.
May God do you good.
Niech czyni wam błogosław dobro.
On behalf of myself, my family, and the entire class,
W moim imieniu, w imieniu mojej rodziny i całego, całego rocznika
and uh, our church, Revival Sanctuary of Glory,
i naszego kościoła Revival Sanctuary of Glory, modlimy się za was.
we pray may God bless you and may God do you good.
Niech Bóg was błogosławi.
Maybe there are some who do not know about our church, Revival Sanctuary of Glory.
Może ktoś nie wie nic o naszym kościele. Nazywa się Revival Sanctuary of Glory.
I'm the founder of the Revival Sanctuary of Glory.
Jestem jego założycielem.
We have over a thousand members.
Mamy ponad tysiąc, tysiąc członków.
We have over a hundred church leaders.
Mamy około stu przywódców.
And we have over thirty branches.
Bo mamy również około trzydziestu takich, powiedzmy, zborów stowarzyszonych.
So most of these pastors, they are the one we are equipping with the Doctor Mateusz.
I ci nasi pastorzy właśnie tutaj są wyposażani razem z doktorem Mateuszem.
So may God bless you.
Niech was Bóg błogosławi.
And if God open a door, you come.
A jeśli otworzy drzwi, to przyjeżdżajcie.
I welcome you to worship together with us.
Zapraszam was do wspólnego uwielbienia.
And you can follow our service through my page, Bishop Doctor Ken, on,
Możecie też nas odnaleźć w internecie, na stronie Bishop doktor Ken, na YouTubie.
on YouTube. Amen. Thank you. God bless you.
Amen. Z Bogiem. Um, let me pray now for you.
Thank you.
Panie Boże, dziękujemy za biskupa Kena, dziękujemy za jego służbę, dziękujemy za jego y, kościół, dziękujemy za to miejsce, dziękujemy, Panie, że możemy, ja dziękuję, że mogę z nim pracować. Panie, niech Twoje błogosławieństwo spocznie nad wszystkimi studentami, którzy są i którzy przyjdą. Niech Twoje imię będzie wywyższone, niech Twoje królestwo się poszerza.
Mm.
Z Bogiem i do zobaczenia. Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.